Dzień dobry, witam. Bardzo miło Cię tutaj widzieć. To jest sekcja wsparcia kanału. I musisz wiedzieć jedno. Kręcenie vlogów, podróżowanie i tworzenie programu podróżniczego Jak to daleko to jest praca na pełen etat. Praca na pełen etat oznacza, że żeby... Dzień dobry. Czekaj. Chodzi o to, że wszystko od podstaw, od jednego od A do Z robię sam, moi drodzy, i na dobrą sprawę nie ma czasu na to, żeby robić inną pracę. Bo tak na dobrą sprawę, żeby jakość filmów była wysoka, muszę się temu poświęcić w 100%. Więc jeżeli masz taką możliwość i chęci oczywiście, i podobają Ci się filmy i możesz mnie wesprzeć jakąś na przykład drobną kwotą, a może możesz wyższą kwotą, żebym mógł zakupić lepszy sprzęt, podróżować dalej, kupić loty do innych destynacji, to będzie mi niezmiernie miło. Więc tak na dobrą sprawę program podróżniczy Jak to daleko tworzymy wszyscy razem, moi drodzy. Z naszymi koleżkami z przodu, z tyłu, z lewej, z prawej. Tworzymy wszyscy razem. Bardzo dziękuję za ewentualne wsparcie. Bardzo dziękuję za wszystkie łapeczki i komentarze. Czekajcie, żeby tutaj kogoś nie przejść. Bardzo dziękuję za wszystkie udostępnienia i za każdą złotóweczkę. Bo jak to mówi stare podlaskie porzekadło, grosz do grosza i będzie dobra kokosza. Coś w ten deseń. Szerokości i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!